Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, co robić z runami, które wypadną nam w grze. W pierwszej kolejności nie chowamy ich do schowka, bo jest to tylko marnotrawstwo miejsca. Mamy tutaj dedykowany schoweczek, który nam przechowuje to wszystko bez żadnej utraty. A żeby to przenieść, wystarczy, że klikniemy przenieść surowce. I tyle. Aby je wykorzystać, wchodzimy do naszej kuźni pod przyciskiem F i mamy tutaj taki plusik. Jak przeniesiemy jakąś część ekwipunku w to okienko, to będziemy mogli wykorzystywać właśnie te runy. Runy mają różne działanie. Ten na przykład niszczy przedmiot i daje nam różne afiksy, które są w tym przedmiocie, czyli na przykład jak szukamy sobie jakiegoś przedmiotu, znaczy szukamy bonusu, który jest, nie wiem, resistem na poison, to w filtrach możemy sobie ustawić, żeby ten poison nam wypadał z tych, znaczy żeby tego poisona nam pokazywało w tych przedmiotach. Potem go bierzemy, dajemy do kuźni, klikamy na runę roztrzaskania i w tym momencie ona nam wyciągnie ten prefiks i będziemy mogli go użyć do polepszenia naszego głównego ekwipunku. Są tu też różne inne runy, ale to wystarczy sobie przeczytać. Zachęcam do zobaczenia naszych innych poradników i zostawienia suba. Strzała!